Z tej strony Chory Pan Lodu i dziś widzimy się, widzicie w czym, Vita Tsunami Run. To jest świetna gra, jak chcecie więcej odcinków, to dajcie koniecznie łapkę w górę. No a teraz oczywiście gramy, gramy. Włączyłem w tej grze dźwięki, aby po prostu abyście mnie słyszeli dobrze. A nie tak jak ten ja albo ja parę tam razy. Kurde, strasznie mało kasy, jak na moje standardy. Oczywiście mamy już coś odblokowane. Ale no. Dobra, mamy dużo odblokowane. Ale mam tylko tą czapkę i bazę całą na tamtym. Więc czy na pewno aż tak dużo? No nie wiem. Ale wiem, że zaraz powinien być, no właśnie, tunel. Bo jak nie będziecie chcieli, żebym nagrywał tej gry, to oczywiście nie będę. Ale wiecie. Mamy dużo gier i chcę, żeby mój kanał był jak najlepszy. Więc ogólnie kończą mi się pomysły na odcinki. Więc możecie po prostu sobie ten. Możecie sobie napisać w komentarzu wasz pomysł na odcinek, a ja go zrealizuję. Możecie na przykład powiedzieć jakąś grę. Umarłem! Wow, jaki duży rekord. Razy dwa kasy? Skąd? Dobra. Tutaj mam taką. Mam jakąś. Nie mam kasy, aby budować. Kurde. A może otworzymy, wiecie, sobie jeszcze taką małą skrzynię na dobry początek odcinka, więc ja robię. No i świetnie, jesteśmy już po reklamie tamtej. No i bitcoiny, oby było dużo. I pełna moc razy jeden, 150 bitcoinów. No i jeszcze tam. A czemu nie? No i z tajemniczej skrzyni co wyleci, co wyleci? No i trzy serduszka, super. Bitcoiny, 600 bitcoinów.
Sorry, że tak się jaram. Jak zdobyć klejnoty? Oto jest pytanie. Bo ja nie wiem po prostu, jak to zrobić. No. Sprawdzę, ile to już się nagrywa. Uuu, króciutko, a ja już chciałem kończyć. Trochę. A może włączę taką cichą dość muzykę. No i super. Abyście mnie dobrze słyszeli, więc sorry, jak wrzeszczę. No ta muzyka za dużo nie daje, więc ją wyłączę. Graj dalej oczywiście. Dobra. O. Teraz możecie napisać na zdrowie w komentarzu. Ale no. Dziś tłusty czwartek. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale miłego tłustego czwartku w każdym razie. Miłego. I napiszcie, co jedliście w ten tłusty czwartek. Fajnie będzie. Postaram się wam przypiąć... Nie, przypnę wam serduszko. A po prostu mówię, że postaram się, bo wiecie. Oglądam tyle, ile youtuberów i oni mówią, że się postarają, bo mają dużo widzów. O, kurde, coraz gorzej, coraz gorzej! Znaczy, nie z Vito Tsunami Run, tylko z moim nosem. Ale dobrze. Myślę, że sobie pobijemy rekord dziś. Nie wiem czemu. Jakoś może użyjemy na tej grze jedno serduszko, ok? Albo i dwa. Nie no. Ale ta gra jest świetna, bardzo ją polecam. Vito Tsunami Run. O nie! Wpadłem na pająka, pająka, tak. Chyba. No gorzej coraz. Dobrze, to napiszcie, co jedliście w tłusty czwartek albo jecie, bo może w tłusty czwartek to właśnie oglądacie. Przypnę wam serduszka, mówię to drugi raz, żebyście nie zapomnieli, ale już nie będę o tym mówić, tylko skupię się na grze. Odcinki są bardziej na luzie na tym kanale. I drugi raz kicham, no, ale nie było odcinków, bo po prostu musiałem jakoś sobie odpocząć. No.
Ale już będą się pojawiać regularnie. Ale nie umiem tutaj tego przejść, bo jak tutaj skaczę tak wysoko, to no słabo dość jest. Ale przechodzimy znowu przez tunel. Kurde, czy ja już przypadkiem nie pobiłem? Nie, nie pobiłem. Dobra. Co to jest?
Yes.
Dobrze, witam was, widzowie. O kurde. Dobrze. Pójdziemy sobie teraz do menu. No i zbudujemy sobie to coś. Dobra. No i jak tam? No i super. Ech. Dobra. Ale to jest świetne. Może sobie kupimy jakąś czapkę. A nie, musimy jeszcze troszkę kasy zebrać. Ale ta włoska jest super, nie? Znaczy włoska, bo wiesz, taki wąsik, taki kucharz włoski. Dobra, nie będę wam tłumaczył. I skoro widziałem przed chwilą film o Roxie, to wam powiem, że mogę zrobić teorię o Roxie MB. Czy on powróci? Jak chcecie, dajcie komentarz, ale to raczej nie zadziała. Więc na 5 łapek w górę postaram się. Czytajcie opis mojego kanału. Jak i konkurs trwa, wszystko się dowiecie na odcinku O kurde 2. Ogólnie ja zaraz z wami się chyba pożegnam, bo okropnie jest ze mną teraz. Okropnie, naprawdę. Ale dobrze. Możemy sobie jeszcze jedną gierkę sobie zagrać. Ale no, w ogóle no to dobrze. Dobra, już. Grę bardzo polecam. Jak będzie też te 4-3 łapki w górę, to oczywiście będę nagrywał z tej gry. A 5 łapek teoria o Roxie MB.
I w sumie teraz wam zdradzę, choć już wszyscy to dobrze wiedzą. Rox żyje. Ale dobra. Ja ogólnie oglądam Roxa, ale w sumie czemu ja gadam o Roxie? Czemu? Dobra, za dużo tego Roxa. Teraz pogadajmy o mnie. Więc już bitwa skinów się zakończyła. Wygrał mój skin poprzedni, czyli po prostu delfin. I no. A z delfinem będę miał większe możliwości robienia lepszych miniaturek Minecraft. Miał być teraz odcinek Brawl Stars, ale no wiecie, znudziło mi się już to. Dobra. Idziemy dalej, idziemy dalej. W ogóle możliwe, że kolejny odcinek będzie z pewną osobą, ale nie wiem w sumie. Nie wiem, ale wiem, że ledwo od tsunami uciekłem z lawy. Ale to tsunami z wody. Co ja tu zrobię? Utopię się? No, że zaraz kończymy odcinek. No, no. Ja powiem wam sobie, co będę jadł na ten tłusty czwartek, bo jeszcze nic nie jadłem z okazji tego tłustego czwartku. Ale właściwie jadłem, ale nic, no wiecie. Zaraz wam powiem, ale wy też napiszcie, bo ja wam mówię, a wy nie. Dobra. Więc co? Ja się utopiłem w skale? Nie wiem czemu, wolałbym się walnąć o tą skałę, niż się w niej utopić. Ale może doktorem Motywem was pożegnam. Więc... Albo nie, albo nie. Pożegnam was w Netherze. Więc ja się z wami żegnam. A, no napiszcie, co zjecie w ten tłusty czwartek, a ja jeszcze zapytam się, co ja zjem. Znaczy, bo do końca nie wiem co. Ale faworki wiem. Zaraz wam... Ja na tłusty czwartek będę jadł pączki faworki, ale pysznie będzie. I zakatarzony pan Dudu się z wami żegna. Więc pa! Na razie. A, jeszcze motywacja do łapki. Jak zostawicie łapkę, to Luna co? Nie no.
Jak zostawicie łapkę w górę, to Luna się pokaże na odcinku jakimś. No, mój kot, taki słodki. Pokażę wam zdjęcia. A dobrze, ja się z wami żegnam, więc pa! Na razie, no i cześć!